Tu Radio Kurier Galicyjski.
Witam serdecznie słuchaczy Radia Kurier Galicyjski. Przy mikrofonie Artur Żak, a realizuje tę audycję dla Państwa Andrzej Borysewicz. Dziś Światowy Dzień Kobiet, więc na wstępie audycji jest znakomita okazja, by kobietom po tej czy tamtej stronie granicy życzyć jak najwięcej radości, słońca i spełnienia marzeń. Szczególne ukłony dla tych wszystkich pań, które walczą niezłomnie o godność, wolność i przyzwoitość państwa ukraińskiego na różnorakich frontach. Wojskowym, wolontariackim, społecznym, rodzinnym. Drogie panie, chylę nisko czoła. A teraz przechodzimy do najważniejszych wiadomości z Lwowa i Ukrainy. Dziś jest trzysta siedemdziesiąty ósmy dzień pełnowymiarowej inwazji Rosji na Ukrainę. Trwa drugi rok tej totalnej wojny. Od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dziesiątki tysięcy ludzi ucierpiało w wyniku działań wschodniego agresora. Straciły dach nad głową, rodziny, zdrowie i nierzadko życie. Ponad piętnaście milionów obywateli Ukrainy zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów. Co najmniej dwadzieścia procent populacji państwa wyjechało za granicę. W dniach od trzeciego do piątego marca we Lwowie odbyła się konferencja United for Justice. Z ramienia Polski wzięli w niej udział prokurator generalny Zbigniew Ziobro i prokurator krajowy Dariusz Barski. W jej trakcie podpisane zostało memorandum o współpracy między członkami G I T a Stanami Zjednoczonymi, a także utworzono Międzynarodowe Centrum Ścigania Agresji przeciwko Ukrainie w ramach Eurojustu. Prezydent Zełenski, który aktualnie był wtedy we Lwowie, powiedział do zgromadzonych.
Muszą być ukarani wszyscy rosyjscy zabójcy, wszyscy organizatorzy agresji i wszyscy, którzy w jakikolwiek sposób przyczyniają się do prowadzenia wojny przeciwko Ukrainie i do terroryzowania ludności.
Konferencja została zorganizowana przez prokuratora generalnego Ukrainy Andrija Kostina w związku z atakiem Rosji na Ukrainę. Zatem również warto przytoczyć fragment wypowiedzi prokuratora generalnego.
Весь рік повномасштабної агресії ми пліч-опліч працювали заради спільної перемоги.
Przez cały rok tej pełnowymiarowej agresji my ramię w ramię pracowaliśmy na rzecz wspólnego zwycięstwa.
Вдячний за вашу рішучість та підтримку і за те, що вірите в Україну.
Jestem niezmiernie wdzięczny za waszą determinację i wsparcie, ale także za to, że wierzycie w Ukrainę. Dlatego jesteśmy tutaj z wami, na wolnej ukraińskiej ziemi.
Тому ми з вами саме тут, на вільній.
Jesteśmy połączeni wspólnym celem, połączeni na rzecz zwycięstwa i sprawiedliwości.
Проте остаточна перемога настане лише тоді, коли Росія, яка здійснила найтяжчий міжнародний злочин агресію, понесе за це покарання.
Niemniej jednak sprawiedliwości stanie się zadość tylko wtedy, gdy Rosja, która dokonała najcięższą zbrodnię, zbrodnię agresji, poniesie zasłużoną karę. Jedną z ważniejszych deklaracji kończących konferencję było ogłoszenie otwarcia na Ukrainie Biura Międzynarodowego Trybunału Karnego. Ubiegły tydzień obfitował w oficjalne wydarzenia i wizytacje we Lwowie. drugiego marca po raz pierwszy spotkali się minister spraw wewnętrznych i administracji Rzeczypospolitej Polskiej Mariusz Kamiński oraz niedawno mianowany minister spraw wewnętrznych Ukrainy Ihor Klymenko. Strony omówiły dalsze polskie wsparcie dla Ukrainy, która walczy z rosyjskim agresorem. Na placu przed Narodowym Uniwersytetem imienia Iwana Franki odbyła się uroczystość przekazania siedmiu radiowozów, które z inicjatywy Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie Policja Polska podarowała ukraińskiej policji w obwodzie lwowskim. A oto co do zgromadzonych powiedzieli ministrowie Polski i Ukrainy.
Ми відчуваємо з першого дня війни ту підтримку моральну, військову зі сторони народу Польщі. І я можу сказати, що кожен працівник системи ем ве ес, і поліцейські, нацгвардійці, і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, прикордонники своєю героїчною працею і прийняттям участі в бойових діях проти нашого спільного ворога проявили героїзм, витримку і вірність присязі.
Od pierwszego dnia wojny odczuwamy ze strony Polaków ogromne wsparcie, zarówno moralne, jak i wojskowe. Mogę powiedzieć, że każdy pracownik systemu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, policjanci, Gwardia Narodowa, funkcjonariusze Państwowej Służby Ratunkowej, Straży Granicznej swoją bohaterską służbą i braniem udziału w działaniach wojennych przeciwko naszemu wspólnemu wrogowi wykazali się bohaterstwem, wytrwałością i wiernością przysiędze.
Кожний громадянин нашої держави має відчувати, що ми кожного захистимо, кожного прийдемо на допомогу.
Każdy obywatel naszego państwa powinien odczuwać, że będziemy chronić wszystkich i jeżeli zajdzie potrzeba, przyjdziemy na ratunek.
Ми всі знаємо, що скоро перемога, але шлях до цієї перемоги достатньо тернистий.
Jesteśmy przekonani, że zwycięstwo wkrótce nadejdzie, lecz droga do tego zwycięstwa jest ciernista.
Ми втрачаємо наших побратимів, але ми не здаємось, ми сильні, ми одна нація.
Tracimy naszych bliskich, ale nie poddajemy się. Jesteśmy silni, jesteśmy jednym narodem.
І система Міністерства внутрішніх справ є тією системою, яка забезпечила і забезпечить безпеку нашій державі.
System Ministerstwa Spraw Wewnętrznych to system, który zapewnił i zapewnia bezpieczeństwo w naszym państwie, aby każdy obywatel zarówno w czasie wojny, jak i po wojnie odczuwał swoje osobiste bezpieczeństwo i jeżeli zajdzie potrzeba, to przyjdziemy wszystkim z pomocą.
Відчував свою, що до кожного ми прийдемо на допомогу. Ми сьогодні нагородимо державними відомчими нагородами кращих із кращих військовослужбовців та працівників Львівської області.
Dziś odznaczamy orderami i nagrodami resortowymi najlepszych z najlepszych, funkcjonariuszy, żołnierzy i pracowników obwodu lwowskiego.
І я хочу сказати, що я горжусь працею і звитягою кожного з вас.
Chcę powiedzieć, że jestem dumny z pracy i osobistych zwycięstw każdego z Was.
У нас попереду дуже багато роботи, але я впевнений, що так як ми простояли рік, ми зробимо все, щоб наша країна була незалежною, вільною, і ми з вами в найближчий час
Przed nami dużo pracy, ale jestem pewien, że skoro stawiamy opór od roku, to zrobimy wszystko, żeby nasz kraj był niezależny i wolny.
Żebyśmy w najbliższej przyszłości mogli świętować wielkie zwycięstwo razem z naszymi międzynarodowymi partnerami, razem z naszymi braćmi z Polski.
Велику, велику перемогу разом з нашими міжнародними партнерами і разом з нашими братами з Польщі. Я хочу подякувати кожному з вас за службу, за героїзм і за те, що ви є вірними присязі з першого дня війни.
Pragnę podziękować każdemu z Was za Waszą służbę, za bohaterstwo i za wierność przysiędze od pierwszego dnia wojny.
Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Panowie Generałowie formacji polskich i ukraińskich podległych Ministrowi Spraw Wewnętrznych, ale przede wszystkim Wy, wielce szanowni funkcjonariusze formacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Ukrainy. Jestem zaszczycony, że mogę brać udział w tej uroczystości, gdzie Minister Spraw Wewnętrznych Ukrainy będzie przekazywał odznaczenia odważnym, niezłomnym, zasłużonym funkcjonariuszom formacji podległych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Każdy z Was dokonał osobiście bohaterskiego czynu w obronie swojego kraju. Chcę Wam powiedzieć, że sprawa, za którą walczycie, jest sprawą świętą. To sprawa wolności narodu, sprawa niepodległości państwa i sprawa przyszłości przyszłych pokoleń. Chcę Wam powiedzieć, że Polska była, jest i będzie razem z Wami. Już nigdy żaden wróg nie podzieli naszych narodów. Dziś w Lwowie odbyło się spotkanie kierownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Polski i Ukrainy. Chcę Wam powiedzieć, że rozmawialiśmy o konkretnej współpracy, która jest wsparciem dla Waszej walki, tak aby krew, którą przelewa dziś naród ukraiński, jego najlepsi synowie i córki, nie była przelana na darmo, żeby służyła zwycięstwu.
Так.
Te zwycięstwo przyjdzie, będzie na pewno.
А перемога.
Będzie wolna i niepodległa Ukraina. Będzie wolna i niezależna na zawsze. A rosyjski okupant musi opuścić ukraińskie ziemię, musi opuścić Donbas, Ługańsk i Krym. Sława Ukrainie!
Podczas uroczystości odbyło się również wręczenie orderów i medali za zasługi bojowe funkcjonariuszom Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Ukrainy, przedstawicielom Straży Granicznej, Gwardii Narodowej, policjantom, a także strażakom. Minister Mariusz Kamiński podczas swoich wypowiedzi bardzo często zwracał się bezpośrednio do żołnierzy i funkcjonariuszy.
Szanowni Państwo, pan minister dziękował Ministerstwu Spraw Wewnętrznych Polskiemu za pomoc dla uchodźców z Ukrainy, którzy tak licznie trafili do naszego kraju. Nasz ludzki obowiązek wobec naszych drogich sąsiadów i naszych braci z Ukrainy, których dotknęło nieszczęście. Zrobiliśmy to w poczuciu wielkiej, głębokiej, autentycznej solidarności z wami. Pamiętam, kiedy jako minister spraw wewnętrznych pierwszego dnia wojny miałem konferencję prasową i na pytanie dziennikarzy, czy wpuścimy do Polski ludzi, którzy nie mają dokumentów. Powiedziałem tak, wpuścimy wszystkich, a ci, którzy stoją na granicy, czekają na pomoc, to są kobiety z małymi dziećmi, bo ich mężowie, ich ojcowie walczą na froncie, walczą o wolną Ukrainę i o wolną Polskę, i o wolną Europę, i o wolny świat. Chcę, żebyście wiedzieli, że będziemy was wspierali do końca, do ostatniego dnia tej wojny. A ten ostatni dzień to będzie dzień zwycięstwa nad brutalną rosyjską agresją.
Podziwiamy waszą walkę z okrutnym rosyjskim agresorem, ale naszym obowiązkiem również nie jest tylko wsparcie słowne, ale konkretne wsparcie dla armii ukraińskiej, dla sił ministra spraw wewnętrznych, dla Gwardii Narodowej, dla policji, dla Straży Granicznej Ukrainy. To są nasze obowiązki też polityczne. Chcę, żebyście wiedzieli, że możecie liczyć na nas zawsze. I my, i wy tworzymy nową historię, nową historię naszych wolnych krajów i wolnych narodów. I nigdy już nie damy się podzielić rosyjskim barbarzyńcom. I ja wiem, że nie ma wolnej Polski bez wolnej Ukrainy. I nie ma wolnej Ukrainy bez wolnej Polski. Razem solidarni zwyciężymy.
W ramach wydarzenia nie były przewidziane wywiady. Niemniej jednak udało nam się zadać ministrowi Kamińskiemu kilka pytań. Panie ministrze, jesteśmy we Lwowie. Współpraca pomiędzy Polskim Ministerstwem Spraw Wewnętrznych i strukturami resortem ukraińskim od wielu lat się zacieśnia. Jak to wygląda w czasach wojennych?
No, ta współpraca jest tym bardziej intensywna, bo rośnie liczba zagrożeń dla ludności cywilnej. Wojna powoduje no, liczne niedostatki po, po stronie ukraińskiej, więc chcemy jak najbardziej pomóc służbom ukraińskim podległym M S W, czyli Policji, Straży Granicznej, Gwardii Narodowej, które pilnują porządku, bezpieczeństwa na co dzień na Ukrainie i takie wsparcie bardzo mocne służby ukraińskie od samego początku wojny od nas dostają.
Panie ministrze, dzisiaj pan wspominał o funkcjonariuszach, o polskich inżynierach, saperach, którzy wrócili z Ukrainy z nielekkiej misji rozminowywania terenu Ukrainy. Ale u mnie inne jest pytanie, bo dobrze wiemy o tej misji. Dlaczego w niektórych środowiskach w Polsce wywołało to takie kontrowersje o tym, że państwo polskie niby to nie poinformowało, że taka misja jest zorganizowana?
Państwo polskie nie mogło poinformować opinii publicznej nie dlatego, że miało coś przed tą opinią do ukrycia, tylko dlatego, że chodziło o bezpieczeństwo naszych funkcjonariuszy. To był stuosobowy kontyngent humanitarny, intensywnie pracujący w okolicach Kijowa przez pięć miesięcy. Udało się utrzymać wszystko w pełnej dyskrecji, a jednocześnie zapewnić efektywność działań tym funkcjonariuszom. Naprawdę odnieśli wielki sukces. Mogli stanowić, gdyby sprawa była nagłośniona wcześniej, po prostu atrakcyjny cel dla, dla Rosjan. Były sytuacje, gdzie nasi funkcjonariusze rozminowali teren, a nad nimi latały irańskie drony wykorzystywane, bojowe, wykorzystywane przez Rosjan. Także była to misja niebezpieczna, ale chcę podkreślić, że wszyscy uczestnicy tej misji byli ochotnikami.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Po uroczystościach delegacji udały się na cmentarz Łyczakowski, gdzie złożyły wieńce na cmentarzu obrońców Lwowa, Panteonie Ukraińskiej Armii Halickiej, jak i również na grobach poległych w aktualnie toczącej się wojnie. Tu Radio Kurier Galicyjski.
Kilka dni temu we Lwowie, a wczoraj w gmachu Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej miało miejsce uroczyste otwarcie wystawy Byłem Polakiem, obywatelem Ukrainy. Przedsięwzięcie zostało zrealizowane we współpracy Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej we Lwowie, Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie oraz Fundacją Wolność i Demokracja. Wystawę otworzyli wicemarszałek Sejmu Małgorzata Gosiewska, wiceminister spraw zagranicznych doktor habilitowany Piotr Wawrzyk oraz Eliza Dzwonkiewicz, konsul generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Wystawa powstała ze środków Departamentu Współpracy z Polonią i Polakami za granicą Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej. Każda z tych tablic to historia jednego życia, unikalnego, wyjątkowego, niepowtarzalnego. Za każdą z nich kryje się jednak tragedia, niewyobrażalny dramat i cierpienie najbliższych, rodziców, dzieci i przyjaciół. Warto też wspomnieć o zasługach dla powstania tej wystawy naszego współpracownika, Dmytra Antoniuka, który miał niełatwą misję kontaktu z rodzinami bohaterów w celu pozyskania informacji o ich bliskich. A oto, co o tej wystawie powiedziała prezes Fundacji Wolność i Demokracja Lila Luboniewicz.
Dziś mija rocznica agresji rosyjskiej na Ukrainę. Z tej okazji chcielibyśmy przedstawić Państwu wystawę pod tytułem Byłem Polakiem, świadomym obywatelem Ukrainy. Wystawę, która została opracowana we współpracy z Centrum Kultury Polskiej Dialogu Europejskiego ze Stanisławowa, a powstała z potrzeby upamiętnienia Polaków, którzy będąc obywatelami Ukrainy chwycili za broń, gdy ich ojczyzna została zaatakowana. Zależało nam na tym, aby przybliżyć ich sylwetki. Pragnęliśmy złożyć hołd tym wszystkim osobom odważnym, walecznym i mężnym, którzy bronili własnego domu i bronią własnego domu. Wystawa ta jest fragmentem szerszej inicjatywy realizowanej przez Fundację Wolność i Demokracja, a polegającej na tym, aby pokazać, jak polskie organizacje funkcjonujące na Ukrainie aktywnie włączyły się w pomoc uchodźcom, w pomoc Ukrainie, w pomoc ukraińskim żołnierzom. Fundacja od pierwszego dnia wojny aktywnie włączyła się we wspieranie Ukrainy i Ukraińców, przekazując pomoc charytatywną, rzeczową, finansową, organizując różne akcje skierowane na wsparcie uchodźców, którzy przybywali do Polski.
I nadal wspieramy i realizujemy szereg inicjatyw, które są po to, aby wspierać Ukrainę w tej walce o wolność, w walce z agresją rosyjską.
Tym materiałem kończymy dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję, że spędziliście ten czas z nami. Zapraszam do słuchania Radia Kuriera Galicyjskiego premierowo w każdą środę na kanale YouTube Radio Kurier Galicyjski. Zachęcam również do śledzenia nas na stronie w w w kropka kurier galicyjski kropka com, a także na Facebooku i innych kanałach Kuriera Galicyjskiego na YouTube. No i oczywiście z całego serca polecam lekturę tego, co jest centrum wszechświata naszej redakcji, czyli dwutygodnika Kurier Galicyjski. Ukłony dla całego zespołu, który pracował nad tą audycją. Przy mikrofonie był Artur Żak, a Andrzej Borysewicz realizował dla Państwa tę audycję. Do usłyszenia za tydzień.
Tu Radio Kurier Galicyjski.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.